Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o tym, jak miłość Boża różni się od miłości ludzkiej. Wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię ktoś uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy im czyńcie. Moi drodzy, tutaj Jezus Chrystus wymienia szereg czynności, które, które w ramach miłości mają się dokonywać. Jest to, są to przede wszystkim dobre czyny, dobra mowa, modlitwa, niebronienie się, dzielenie się rzeczami. Czyli, moi drodzy, moglibyśmy powiedzieć, że jest to traktowanie wszystkich jednakowo, w ten sam sposób. I to jest uzasadnione tym, aby traktować ludzi w taki sposób, jak sami chcielibyśmy być traktowani. Czyli widzimy, chociaż wzbudza to w nas pewne poczucie niesprawiedliwości, widzimy, że ta sprawiedliwość tu jest i zasadza się ona w pierwszym rzędzie na tym, że skoro sami chcemy być traktowani zawsze w dobry sposób, to też tego to samo powinniśmy okazywać innym ludziom. Jeśli bowiem miłujecie tych tylko, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo odzyskać. A więc, moi drodzy, dobro wyświadczane drugiemu człowiekowi, jeżeli ten człowiek jest wobec nas dobry, o niczym nadzwyczajnym nie świadczy. To znaczy, to jest zwykła ludzka sprawiedliwość. Jeżeli ktoś dobrze wobec nas się zachowuje, to my powinniśmy odpłacać mu tym samym i to nie jest nic nadzwyczajnego, to jest kwestia ogólnoludzka. Więc jeżeli myślimy, że na tym polega chrześcijaństwo, że jesteśmy dobrzy, a nie źli dla tych, którzy nam dobrze czynią, no nie, to znaczy tylko, że jesteśmy w miarę normalnymi ludźmi. To jest standard, to żeby być dobrym dla drugiego człowieka. I o tym mówi Chrystus, że poganie, czy też grzesznicy spośród Żydów postępują w ten sam sposób. To jest zupełnie, zupełnie normalne, a nie jakiś szczyt ludzkich możliwości, szczyt wyżyn, że odpowiadamy dobrem na dobro. To jest absolutne minimum, to jeszcze nie jest żaden ideał. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego za to się nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry na, dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną, wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. I tu, moi drodzy, na marginesie można zrobić taką uwagę, że o ile te słowa są dla nas bardzo wymagające, to warto na pewno trzymać się tej pierwszej wskazówki, czyli pożyczajcie, niczego za to się nie spodziewając. To, moi drodzy, ogólnie bardzo dobra w życiu, zasada w życiu, może nie dla banków, ale dla osób prywatnych, żeby pożyczać z taką świadomością, że te pieniądze mogą być zwrócone, mogą być niezwrócone i decydować się na tę pożyczkę tylko wtedy, jeżeli godzimy się ze stratą, bo praktyka życia pokazuje, że pożyczenie może bardzo często wiązać się z brakiem zwrotu, a to wtedy bardzo niszczy ludzkie relacje, więc pożyczajmy rzeczywiście, niczego się nie spodziewając i tylko wtedy, jeżeli możemy sobie na to pozwolić. Wtedy rzeczywiście nie będzie to przyczyną upadku. To taka rada nie tylko z moich przemyśleń, ale wielu nawet fachowców od zarządzania finansami osobistymi to potwierdza, żeby jeżeli w ogóle się pożycza, to tylko w ten sposób. Ale to taka ogólna zasada, tak powiązana ze Słowem Bożym, ale e, przekładająca się po prostu na prozę naszego życia w bardzo mocny sposób. Ale to przede wszystkim, o czym Chrystus mówi, to o tym, że e, miłość, o której mówi, do której zachęca, to miłość wzorowana na miłości Pana Boga. To znaczy Bóg kocha wszystkich ludzi niezmiennie i niezależnie od tego, jak postępują. A więc to oznacza, że nasza miłość, która naśladuje miłość Pana Boga, nie jest uwarunkowana tym, jak zachowuje się drugi człowiek. Człowiek. I to, moi drodzy, jest bardzo takie praktyczne, to znaczy oprócz tego, że tak jest trudne, to też sprawia, że stajemy się ludźmi rzeczywiście wolnymi i nikt swoim złym zachowaniem nie jest wówczas w stanie wpłynąć na nasze zachowanie. Zachowujemy się tak, jak uważamy to za słuszne i nikt nie jest w stanie nas zmanipulować. Oczywiście to jest jakby ten bardzo pozytywny skutek takiego podejścia do drugiego człowieka, chociaż nie jest to łatwe.
I jak to jest trudne w praktyce życia, nie mówiąc o takich ekstremalnych sytuacjach, ale o takim dniu codziennym. Nie mówimy o, o kimś, kto jest naszym jakimś totalnym wrogiem, jakimś takim przeciwnikiem życiowym, zupełnym, tylko w takim zwykłym dniu, jak bardzo jest to trudne, mówi nam dzisiaj święty Paweł w liście do Koryntian. Bracia, wiedza unosi pychą, miłość zaś buduje. Gdyby ktoś mniemał, że wie, to jeszcze nie wie, jak należy, jak wiedzieć należy. Jeżeli ktoś miłuje Boga, ten jest również uznany przez Boga. Zatem jeżeli chodzi o spożywanie pokarmów, które już były złożone bożkom na ofiarę, wiemy dobrze, że nie ma na świecie ani żadnych bożków, ani żadnego Boga, prócz Boga jedynego. A choćby byli na niebie i na ziemi tak zwani bogowie, jak zresztą mnóstw, jest zresztą mnóstwo takich bogów i panów, dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego my istniejemy, oraz jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu także my jesteśmy, lecz nie wszystkim dana jest wiedza. Niektórzy jeszcze do tej pory spożywają pokarmy bożkom złożone w przekonaniu, że chodzi o bożka, i w ten sposób kala się ich słabe sumienie. Gdyby bowiem ujrzał ktoś ciebie oświeconego wiedzą, tak jak zasiadasz do uczty bałwochwalczej, czym, czy to nie skłoni również kogoś o słabszym sumieniu do spożywania z ofiar składanym bożkom? Moi drodzy, na początku trzeba sobie powiedzieć, o czym mówi święty Paweł. Otóż praktyką taką w kulturze greckiej były momenty, w których w mieście były, były święta na cześć jakiegoś lokalnego bóstwa. I podczas tego święta zabijano na cześć tego bóstwa zwierzęta. I te ofiary były po prostu jedzone przez ludzi. Było wtedy ludziom mięso wydawane i każdy mógł sobie z tego skorzystać. Co było no, okazją bardzo dobrą do tego, żeby po prostu najeść się tego mięsa, mieć je za darmo. I problemem było to, no, że jeżeli ktoś jadł to mięso, to uczestniczył tak naprawdę w kulcie tego lokalnego bóstwa, bo był to obrzęd no, nie tylko taki cywilny, ale też religijny, e, związany z wiarą w to bóstwo. No i teraz pytanie, co chrześcijanin powinien z takiej sytuacji zrobić? Czy po prostu zjeść sobie z czystym sumieniem, bo przecież wie, że ten obrzęd religijny tak naprawdę to kłamstwo, żadne bóstwo tam za tym nie stoi, od po prostu zabili krowę i mamy wołowinę. To nie ma problemu, możemy sobie zjeść. Ale Ludzie, którzy mieszkali na danym obszarze, byli również poganami i dla nich ten obrzęd był prawdziwy, był rzeczywisty z ich perspektywy widzenia. I teraz jaka informacja szła dla osoby, która była poganem, wiedziała, że są jacyś chrześcijanie i że oni też je, biorą udział w tych ucztach? No taki, że widać ci chrześcijanie mają jakiegoś Boga Jahwe, jakiegoś Boga Jezusa, jakiegoś Boga Ducha Świętego i też naszą Atenę czy inną Artemidę też czczą, bo przebywają w naszym mieście, uznają oddziaływanie tego bóstwa w naszej okolicy. Taka szła za tym informacja, jeżeli ktoś siadał do takiej uczty, jeżeli ktoś w tych obrzędach uczestniczył. I co więcej, nawet i, i przez właśnie takie wrażenie również ci poganie, którzy uwierzyli w Boga, którzy stali się chrześcijanami, oni również mogli nabrać takiego wrażenia. I ktoś by mógłby powiedzieć, że no ale zaraz, przecież to można wytłumaczyć, tak jak właśnie tłumaczy to święty Paweł, zarówno chrześcijanom, jak i poganom. Ale to wytłumaczenie, ono nie do końca skutkuje, nie do końca może dotrzeć, jeżeli przykład za tym idzie zupełnie inny. I może dla nas wydawać się akurat ten przypadek dość absurdalny, że przykład i słowa mogą sprawić, że ktoś tego nie pojmie. No tak, bo już my nie żyjemy w takiej kulturze, w której by były składane ofiary ze zwierząt, ale gdy ktoś mówi, że e, jakaś czynność, która dzisiaj jest jakby grzechem powszednim w społeczeństwie, że ona jest e, fałszywa, nic nieznacząca, ale oddalająca w jakiś sposób od Boga, odcinająca od tej kultury wiarę w jedynego Boga. Jeżeli ktoś wierzący będzie mimo wszystko tak postępował, bo to jest w sumie rzecz jakaś tylko zewnętrzna, bez znaczenia, to również osoby nawet wierzące, nie tylko zupełnie oderwane od chrześcijaństwa, ale wierzące mogą nabrać takiego przekonania, że jednak to nie jest tak, jak się słyszy, tak jak się mówi, tylko jest tak, jak świadczy o tym przykład. I moi drodzy, takich sytuacji jest mnóstwo. Chociażby bardzo popularna w środowisku kościelnym dyskusja o tatuażach. No, tatuaż sam w sobie nic nie znaczy. Jest to sposób ozdabiania ciała. Nie sprawia to, że w jakiś sposób oddalamy się od Pana Boga. Jakby można sobie tatuować ciało, nic złego się nie dzieje, nie trzeba się z tego spowiadać. Ale jeżeli ktoś jest słabej wiary, jest niezakorzeniony w kulturę chrześcijańską, a jest zakorzeniony w formy duchowości zupełnie inne, to może uznać, że wobec tego tatuowanie sobie konkretnych symboli, które wydają się estetyczne, ale są związane na przykład czy z buddyzmem, czy nawet z satanizmem, również jest w porządku i nie ma żadnego problemu, że sobie wytatuuje coś, co jest sposobem przyznawania się do jakiegoś bóstwa, no bo przecież i ta osoba wierząca też się tatuuje i nie ma z tym problemu. Ale dla tej osoby niewierzącej, dla tej osoby nieobdarzonej wiedzą robi się właśnie problem. Chociaż wierzący problemu nie ma, to niewierzący może problemów sobie duchowych narobić, bo będzie zmotywowany właśnie złym przykładem. I o tym właśnie mówi święty Paweł. I tak właśnie wiedza twoja sprowadza zgubę na słabego brata, za którego umarł Chrystus. W ten sposób grzesząc przeciw braciom i rażąc ich słabe sumienia, grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. Jeżeli więc pokarm gorszy brata mego, przenigdy nie będę jadł mięsa, by nie gorszyć brata. A więc popatrzmy, na tym właśnie polega zgorszenie. To też jest dobry moment, żeby sobie to wytłumaczyć. Zgorszenie w języku takim potocznym często oznacza zbulwersowanie, ale w języku religijnym to nie chodzi o to, że ktoś jest oburzony, bo najczęściej właśnie nie. Jeżeli dochodzi do prawdziwego zgorszenia, ono już nastąpiło i rzeczywiście jest to zgorszenie, to ono już nie budzi żadnego zbulwersowania, to już jest wtedy standard. Nie wzbudza żadnych podejrzeń. Zgorszenie to uczynienie kogoś gorszym człowiekiem. I tak w tym przykładzie jest właśnie z tym jedzeniem mięsa składanego pogańskim bogom. Człowiek, który był poganinem, przyjął może jakąś pierwszą informację o Jezusie Chrystusie, który umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. On, widząc chrześcijanina bardziej wiedzącego, jak to mówi święty Paweł, on ma, nabędzie takiego sposobu myślenia, że zaraz, no to ja mogę trwać zarówno przy moich tradycjach pogańskich, jak i wierzyć w Boga jedynego, w Jezusa Chrystusa, w tego Boga, który, którego wyznają też Żydzi. I wtedy nie ma problemu. I popatrzmy, to zachowanie wówczas staje się przyczyną tego, że drugi człowiek staje się gorszy, czyli ten chrześcijanin wiedzący robi coś, co może robić, nie stanowi żadnego problemu, ale przykład, który daje, sprawia, że w błąd zostaje wprowadzony drugi człowiek ze swojej winy. Ale moi drodzy, czy my tak po ludzku ponosimy odpowiedzialność za to, że ktoś się zgorszy?
Otóż nie, no każdy człowiek odpowiada sam za siebie. Jeżeli poganin jedzący mięso z ofiar i poznający wiarę w Jezusa Chrystusa uzna w pewnym momencie, że wobec tego może wierzyć w Jezusa i może wierzyć w kult obcych bogów, to jest jego wina, oczywiście, a niczyja inna, no chyba że przekaz wiary, nauczanie byłoby błędne, ale to nawet sobie trudno wyobrazić, żeby absolutnie coś tak podstawowego było w błędny sposób przekazane. On ponosi za to odpowiedzialność. Ale to pokazuje nam właśnie, czym jest miłość wzorowana na miłości Bożej. Ona przekracza ludzką sprawiedliwość, ludzki sposób rozumowania. I to nie odnosi się do tylko do sytuacji, w której istnieje ryzyko zgorszenia, że coś, co jest neutralne, co można robić, co nie stanowi problemu, żeby rezygnować z tego w imię tego, żeby kogoś słabszego nie zgorszyć. To nie tylko zamyka się na tym, to w, przekłada się na wszystkie sytuacje, w których miłość ma przekraczać sprawiedliwość, ma przekraczać ten ludzki rozsądek i przekracza to zarówno w nauczaniu Jezusa, jak i przekracza w naszym codziennym funkcjonowaniu, w naszych zwykłych decyzjach, od wstania rano do położenia się spać. I to, moi drodzy, dla nas jako dla chrześcijan jest oczywiście ciągłym, ciągłym wyzwaniem. To jest ciągłe przekraczanie samego siebie, przekraczanie naszych ludzkich ograniczeń. I czasami nam zarzuca się, że o, popatrz, przecież masz tak w Biblii napisane, że masz kochać swoich nieprzyjaciół i czemu ich nie kochasz? No, staramy się, pracujemy nad tym, poznajemy to, jak w ten sposób postępować, jak w ten sposób żyć. Ale to już, moi drodzy, jest najwyższa liga. Nie każdy u nas to osiąga, ale starajmy się do tego dążyć. Traktujmy to jako wyzwanie, które nam Pan Bóg daje, aby stać się właśnie taką osobą na wzór Jezusa Chrystusa, która rzeczywiście miłowała nieprzyjaciół w sposób mądry, ale i w sposób bezwzględny, to znaczy absolutnie i zawsze, żeby ta miłość w nas była. To jest trudne, ale Bóg nas wydoskonala przez sakramenty święte, przez poznawanie Pisma Świętego, przez modlitwę osobistą i przede wszystkim przez nieustanne podejmowanie prób i niepoddawanie się, kiedy i w tej materii przeżywamy upadki. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następny. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.